Cześć, dzień dobry, witaj na moim poradniku Google Ads. Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć o pewnej funkcjonalności na kontach, która tak przeszła bardzo po cichu i praktycznie mało osób ją zauważyło. A mianowicie, co to jest? Jeżeli wejdziemy sobie na konto i przejdziemy do ustawień konta, czyli klikamy tutaj albo tutaj, to w ustawieniach pojawia nam się coś takiego jak ustawienia konta. I o czym chcę Wam powiedzieć? O kierowaniu na listę klientów. Tutaj mamy opcję, gdzie system może używać listy klientów do tego, żeby optymalizować kampanię, wykorzystując do swoich algorytmów, które się będą uczyć. Co jest tutaj fajne? No to to, że mamy dodatkową możliwość optymalizacji, tylko ważne jest to, żeby ta lista klientów znajdowała się na koncie, no bo bez tego ta opcja jest totalnie bez sensu. No i będzie to wykorzystane na wszystkie inteligentne określenia stawek, czyli wszystkie optymalizatory, plus na kierowanie zoptymalizowane, czyli tam, gdzie dajemy Google'owi większą wolną rękę do tego, żeby te kampanie, ten target kampanii poszerzać i żeby sobie sam znajdował tych użytkowników. Dzięki za uwagę.